Witam serdecznie w ostatnim odcinku z serii dla początkujących, w którym zrobimy sobie powtórzenie. Zaczynamy! Jak już wcześniej wspominałem, odcinek ten będzie w formie quizu. Przygotowałem 20 pytań, które są oparte na poprzednich odcinkach z tej serii. Macie 10 sekund na wybranie odpowiedzi, po czym wyświetlam wam tą prawdziwą i wyjaśniam ją. Pierwsze pytanie. Ilu zawodników gra w jednej drużynie? A 10, B 15, C 11 czy D 14? Poprawna odpowiedź to B. W jednej drużynie gra 15 zawodników, z czego 8 gra w formacji młyna, a pozostałych 7 w formacji atakującej. A ile minut trwa mecz? A 80, B 60, C 90 czy D 70? Odpowiedź A to poprawna odpowiedź. Mecz jest podzielony na dwie 40-minutowe części, a pomiędzy nimi jest przerwa trwająca 10 minut. Teraz musisz wybrać poprawne dokończenie zdania. Przyłożenie jest warte A 7 punktów, B 4 punkty, C 5 punktów czy D 2 punkty. A poprawna odpowiedź to C. Przyłożenie jest warte 5 punktów. Uwaga, uwaga, przypatrzcie się, co przedstawia to zdjęcie. A. Formację raka, B. Formację mola, C. Przyłożenie, czy D. Formację młyna. Poprawna odpowiedź to D. Na zdjęciu widzimy oczywiście formację młyna. To teraz trochę trudniejsze pytanie. Kiedy dochodzi do pozycji spalonej? A. Kiedy piłka wyleci za linię pola punktowego. B. Kiedy leżący gracz przytrzyma piłkę na ziemi. C. Kiedy gracz znajdzie się przed kolegą niosącym piłkę lub przed kolegą, który ostatni zagrał piłkę. Czy D. Kiedy zawodnikowi wypadnie piłka z rąk. C to poprawna odpowiedź. Spalony polega na przekroczeniu granicy. Tą granicę wyznacza zwykle zawodnik trzymający piłkę lub ten, który ostatni zagrał piłkę. Czym skutkuje żółta kartka? A. Wyrzuceniem z boiska na 10 minut. B. Tylko upomnieniem. C. Całkowitym wykluczeniem z gry. Czy D. Wyrzuceniem z boiska na 15 minut.
Poprawna odpowiedź to oczywiście A. Rugbista ukarany żółtą kartką musi przemyśleć swoje zachowanie na ławce. Ma na to 10 minut. Co robi sędzia, gdy zauważy wysoką szarżę? A. Nic, to dozwolone. B. Podyktuje karnego. C. Podyktuje młyn. Czy D. Podyktuje wolnego? A poprawna odpowiedź to B. Wysoka szarża to jedno z największych wykroczeń. W takich sytuacjach arbiter dyktuje rzut karny dla rywali. Dodatkowo zwykle wlepia jeszcze za to kartkę. To teraz przejdźmy do historii. Kto jest uważany za stwórcę rugby? A. Walter Camp, B. Louis Amblard, C. James Gilbert, czy D. William Webb Ellis? Poprawna odpowiedź to D. Twórcą rugby był oczywiście William Webb Ellis, a miało to miejsce w roku 1823 w miejscowości Rugby. Nazwa tego sportu nie wzięła się więc znikąd. A kiedy został rozegrany pierwszy Puchar Świata? A. W 1991 roku, B. W 1987 roku, C. W 1995 roku, czy D. W 1985 roku? Wybrałeś B? To dobrze, bo to poprawna odpowiedź. Pierwszy Puchar Świata odbył się w 1987 roku na terenie Nowej Zelandii i Australii. Wtedy mistrzem została drużyna Nowej Zelandii po wygranym finale z reprezentacją Francji wynikiem 29-9. To teraz porozmawiajmy o pozycjach. Jaką rolę pełni łącznik młyna podczas rozgrywania młyna? A. Podtrzymuje strukturę na swoich barkach. B. Pcha młyn. C. Wrzuca piłkę pod strukturę, a następnie wyciąga ją. Czy D. Nie bierze udziału w tym fragmencie gry? A poprawna odpowiedź to C. Łącznik młyna to zazwyczaj najmniejszy zawodnik w zespole, a więc w młynie odpowiada jedynie za wrzucenie piłki, a następnie wyciągnięcie jej. Skoro mowa o łącznikach, to czym powinien się cechować łącznik ataku? A. Świetną techniką podań oraz kopów. B. Przede wszystkim świetną zwinnością. C. Dobrym szarżowaniem. Czy D. Silną sylwetką?
A poprawna odpowiedź to A. To łącznik ataku zwykle kieruje rozegraniami taktycznymi. Musi więc wykazywać się świetną techniką podań. To zwykle łącznicy podchodzą do wszelkich kopów na słupy, więc muszą również dobrze grać nogami. Kolejne pytanie. Czym powinien cechować się doskonały filar? A. Przede wszystkim prędkością, B. Silną sylwetką, C. Techniką, czy D. Siłą i szybkością? B to prawidłowa odpowiedź. Filarzy to zawodnicy, którzy podtrzymują strukturę młyna na swoich barkach. Prędkość to nie jest ich mocna strona. Jestem ciekaw, czy pamiętasz, ilu zawodników liczy jedna drużyna Rugby League. A. 12, B. 10, C. 16 czy D. 13? Drużyna Rugby League liczy 13 zawodników, z czego 7 gra w formacji broniącej, a 6 w formacji atakującej. To teraz pora na kilka pytań o historii rugby w Polsce. Kto sprowadził rugby do Polski? A. Włosi, B. Hiszpanie, C. Francuzi czy D. Irlandczycy? Wybrałeś C? Nie pomyliłeś się. Po I wojnie światowej do Polski przybyli repatrianci francuscy, którzy mieli bzika na punkcie rugby. To właśnie oni przyczynili się do narodzin rugby w naszym kraju. Kiedy został założony Polski Związek Rugby? A. 16 lipca 1956 roku, B. 26 stycznia 1957 roku, C. 15 listopada 1955 roku, czy D. 9 września 1957 roku? Poprawną odpowiedzią jest D. PZR mógł powstać nieco wcześniej, ale delegaci przez długi czas głosowali przeciwko temu. Bali się, że powstanie Związku Rugby niekorzystnie wpłynie na rozwój tej dyscypliny. Kto był pierwszym prezesem Polskiego Związku Rugby? A. Władysław Trybus, B. Artur Karpiński, C. Franciszek Liszka czy D. Włodzimierz Reczek?
A poprawna odpowiedź to A. Pierwszym prezesem Polskiego Związku Rugby był Władysław Trybus. To teraz powróćmy do zasad. Co w sytuacji, gdy zawodnik położy piłkę na własnym polu punktowym? A. Sędzia podyktuje karnego dla rywali. B. Drużyna tego zawodnika wznawia grę z własnego pola punktowego. C. Sędzia uzna to jako samobój. Czy D. Sędzia podyktuje młyn dla rywali. B to prawidłowa odpowiedź. Takie zagranie jest całkowicie dozwolone i nazywa się je przyłożeniem obronnym. Jednak rugbista może tak zrobić tylko wtedy, gdy jest naciskany przez przeciwnika, a nie kiedy mu się to żywnie podoba. Na czym polega przywilej korzyści? A. Na tym, że gracz pomimo popełnienia przewinienia początkowo nie otrzymuje kary. B. Na tym, że drużyna atakująca może kontynuować akcję pomimo przewinienia drużyny broniącej. C. Na tym, że trener może wykonać dodatkową zmianę pod warunkiem, że wykona jedną zmianę mniej w następnym meczu. Czy D. Na tym, że drużyna może wykonać karnego na 4 sposoby. Poprawną odpowiedzią jest oczywiście odpowiedź B. Korzyść pozwala na kontynuowanie akcji nawet kiedy rywal popełnił przewinienie. Jak sama nazwa wskazuje, takie rozwiązanie ma być korzystne dla zespołu, który nie naruszył przepisów. A teraz się przyjrzyj i zastanów się, co oznacza ta gestykulacja. A. Rzut karny, B. Rzut wolny, C. Wysoką szarżę, czy D. Młyn. A poprawna odpowiedź to D. Jest to oczywiście sygnał, że sędzia dyktuje młyn. A co oznacza taki sygnał? A. Nieuznanie przyłożenia, B. Podanie do przodu, C. Przyznanie korzyści, czy D. Uznanie przyłożenia. A to poprawna odpowiedź. Takie skrzyżowanie rąk oznacza oczywiście nieuznanie przed chwilą zdobytego przyłożenia. Kibice nienawidzą tego sygnału. No chyba że kibice drużyny broniącej. Dzięki za udział w quizie. Podzielcie się swoimi wynikami w komentarzach. Uprzedzając pytania. Tak, to był ostatni odcinek z tej serii. I planuję wkrótce ruszyć z nową serią, ale na razie niczego wam nie zdradzę. Mam nadzieję, że w jakiś sposób wam pomogłem lepiej poznać i zrozumieć tą dyscyplinę. Filmy oczywiście nie znikają i w każdej chwili możecie obejrzeć dowolny materiał z tej serii. Trzymajcie się i do zobaczenia!